Że tak powiem, bazowały nie tylko na obserwacji obyczajowej, ale i na słownictwie podsłuchanym w różnych tam miejscach, prawda, i tak dalej.
Polityczne, wojskowe, zdolności również ekonomiczne i o tym trzeba pamiętać. I to chyba jest największa porażka Władimira Putina.
Niedawno próbowała mordować.
Tylko dzisiaj super promocja w KFC. Wtorkowy kubełek, czyli 14 kawałków chrupiącego kurczaka z dwoma porcjami frytek i sosem za jedyne 19,99. Wpadaj na wtorkowy kubełek.
Szczególnie z kasetą mi się kojarzy, to nie wiem, czemu przypomniała mi się właśnie ta. Pozwólcie, że wam również ją przedstawię. Billy
Save Tonight, Eagle Eye Cherry w Radiu Z za.
Przejdziesz próg. Jest tyle dróg, co w świat prowadzą.
Pytanie od razu, które się nasuwa, na co wydać te pieniądze? Spokojnie, spokojnie, na początku nie wiadomo, ale potem zawsze się coś znajdzie. Dokładnie tak jak u Basi.
Nie mam pomysłu, ale coś na pewno z nimi zrobię.
Wymiękać, to też sobie zapisałem. No i postanowiłem zrobić taki liryczny portret młodego człowieka wyposażonego mniej więcej a nie inne słownictwo, a jak chodzi o topografię,
Pacyfiku istnieje po prostu ta przestrzeń pewnych wartości, wartości ekonomicznych, wartości społecznych, cywilizacyjnych, która dzisiaj wykazuje, no, że jest.